Hej wszystkim! Dziś mam dla Was film z paznokciowym zdobieniem wężowym trzy D z wykorzystaniem SemiFLASH, czyli efektem lustra od Semilac. Zaczynam od jesiennego odcienia na paznokciach i dziś postawiłam na Semilac zero siedemdziesiąt cztery, który jest moim ostatnim ulubieńcem. Nałożyłam go na wszystkie paznokcie i pokryłam topem No Wipe, pomijając palec serdeczny, na którym będę tworzyć zdobienie. Paznokieć serdeczny matowię za pomocą bloczka polerskiego, żeby tworzenie wzoru było na nim łatwiejsze. Po spolerowaniu przemywam paznokieć cleanerem, żeby mieć pewność, że jest czysty i będzie dobrą podstawą pod tworzony wzór. I teraz przechodzę do zdobienia, do którego potrzebny będzie mi stylograf oraz top No Wipe. Za pomocą topu tworzę na paznokciu wężowy wzór. Przez to, że paznokieć jest zmatowiony, dokładnie widać tutaj, jak układam sobie cały wzór na płytce, co byłoby trochę utrudnione na błyszczącej powierzchni. Polecam Wam utrwalanie wzoru na bieżąco kilka razy w trakcie jego tworzenia, wtedy krawędzie nie zleją się w całość i cały wzór będzie dokładniejszy. Po ostatnim utrwaleniu wzór wygląda tak i teraz mogę przejść do SemiFLASH, dającego efekt lustra na paznokciach. Za pomocą pacynki do cieni nakładam go na paznokieć i jak widać chwyta się on jedynie w miejscach, gdzie nałożony był top No Wipe. I dodatkowo dzięki zmatowionej reszcie paznokcia pyłek nie przykleił się nigdzie indziej prócz utworzonego wzoru. Teraz mogę pokryć za pomocą topu cały paznokieć, żeby utrwalić lustrzany efekt. I ponownie wracam do wylanej kropelki topu i stylografu, za pomocą którego będę tworzyć teraz krople wypełniające te wszystkie dziury w mojej wężowej skórze. Tutaj również polecam Wam utrwalać krople jak najczęściej, ponieważ szybko się rozlewają poza wzór i czym szybciej taką kroplę utrwalicie, tym bardziej wypukła pozostanie, a o to nam tutaj w tym wzorze chodzi. I następnie na utrwalone krople nakładam drugą warstwę topu, żeby były jeszcze wypuklejsze i dawały fajny, mocno widoczny, mieniący się efekt trzy D.
Na koniec na skórki nakładam oliwkę. I wzór jest gotowy. Jeżeli macie semiflash i szukacie fajnych, ciekawych sposobów na jego wykorzystanie, to ta propozycja jest jedną z moich ulubionych, więc fajnie, jeśli z niej skorzystacie. I pamiętajcie, że w ten sposób możecie stworzyć na paznokciach jakikolwiek wzór chcecie. Miłego malowania, dzięki za dziś i do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa!